W połowie lipca zadzwonił do mnie ktoś, kogo nie znałem, że przejeżdżał, jest z Wałcza, przejeżdżał przez Piłę, widział, że tam jest taki salon, czy ja bym go nie chciał sprzedać. Do <laughs> końca sierpnia go sprzedałem, nie widząc w ogóle klienta.
Wiesz co, ja bym chciał w pewnym wieku pójść za swoją pasją, za swoim życiem, takim, co naprawdę kocham.
Sztuka jest w tej chwili moją profesją, a spoglądanie na sztukę jako na rynek, czyli patrzenie przez liczby na sztukę, to jest pewnego rodzaju hobby, taka zabawa, którą trochę jak rozwiązywanie sudoku.
Partnerem programu jest reklamowy gadżet.pl.
Prowadziłeś biznes ile lat?
No, zacząłem w 89 roku. Zupełnie prywatnie, jako mój jednoosobowy biznes, który potem w 96 roku rozwinęliśmy w spółkę sprzedającą z tatą, znaczy z tatą i z bratem spółkę sprzedającą samochody. Potem kolejny salon, kolejny salon, skończyliśmy z trzema salonami, z hurtownią części zamiennych. Tak, no, przez te lata się przewinęło 8 spółek, także wszystkie raczej z powodzeniem, także
Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale to jest uderzające dla mnie, że człowiek, który razem z rodziną zrobił tyle wspaniałych projektów, mówi niesamowicie skromnie.
nie wiem, no. Zaskakuje mnie to, <laughs> zaskakuje mnie to, co mówisz. Myślę, że wynika to z tego, że po prostu nie jestem mówcą może i nigdy nie byłem i chyba stąd skończyłem jako malarz po prostu.
Tak, dopowiem, że nie malarz pokojowy, chociaż pewnie w pokoju malujesz, ale raczej malarz jako artysta, prawda?
Tak, tak. Artysta malarz w wieku 50 lat już po sprzedaży biznesu poszedłem na studia dzienne z malarstwa. O dziwo udało mi się dostać. Mimo że było tylko 12 miejsc. <laughs> Udało mi się dostać, skończyłem, także jestem magistrem sztuki, no, jako drugi fakultet. Tak.
A twój pierwszy obraz, który namalowałeś, ile miałeś lat?
No, nie pamiętam. Najstarszy, jaki mi się zachował, I wisił mojej teściowej. Malowałem, jak miałem 12 lat.
Więc doświadczenie jest wieloletnie. Mam wrażenie, że w malarstwie. Mam dużo pytań, jeżeli chodzi właśnie o sztukę, o twoją pasję i chętnie jeszcze zapytam, tylko najpierw chciałem, żebym nie zapomniał o tym. Bo wiele ludzi, którzy prowadzą biznesy albo pracują i mówią: słuchaj, wiesz co, ja bym chciał w pewnym wieku pójść za swoją pasją, za swoim życiem, takim, co naprawdę kocham. I chciałem zapytać, jak to u Ciebie było? I no też są pewne konsekwencje tych decyzji, więc jakbyś mógł się podzielić właśnie tym doświadczeniem, bo w 2018 roku zostałeś człowiekiem bez już firm.
Tak, to prawda, aczkolwiek ten scenariusz jakby wyświetlał mi się już w głowie w momencie, kiedy zaczynaliśmy budować pierwszy salon Citroena, to już wtedy gdzieś tam zakładałem, że to jest tylko tymczasowe i że jakby docelowo chciałbym malować, co tak naprawdę potwierdziło się wtedy, kiedy na zaproszenie mojego przyjaciela wynająłem w Ostrawie, w czeskiej Ostrawie w 2015 roku pracownię na rok. Tam przez rok pracowałem, malowałem. Zakończyło się to wszystko wystawą w 16 roku i tam sobie zdałem sprawę, że to jest po prostu zupełnie inny świat, że jestem innym człowiekiem, że muszę to robić. Po tej wystawie w tym 16 roku odnalazłem taki ciekawy tekst dotyczący rozwijania talentu. Zdałem sobie sprawę, że ten talent to jest jakby dla mnie największy talent, jaki posiadam i że nad nim się powinienem skupić. Powiesiłem sobie takie, czy tam położyłem sobie za biurkiem takie dwa zdania odnośnie rozwoju właśnie tego talentu. No i w przeciągu 2 lat sami klienci przyszli i kupili te firmy moje i to się po prostu naturalnie zakończyło, nie?
Z rozmowy, którą odbyliśmy, pamiętam, że użyłeś takiego sformułowania, że ty dałeś po prostu ponieść się temu, co się zaczęło dziać i nie sprzeciwiałeś się.
No dokładnie tak. Dokładnie tak, czyli Gdzieś tam ta myśl, która się zasiała w mojej głowie, spowodowała lawinę wydarzeń, które tak naprawdę nie były przeze mnie wywoływane, tak? Czyli po prostu same zaczęły się dziać historie, łącznie z tym, że jak miałem już podpisaną umowę, ale jeszcze nie zakończoną na sprzedaż dwóch salonów w Poznaniu, to cały czas mówię, no dobrze, no a co my zrobimy z tym trzecim salonem w Pile, który jest i którego nikt nie chce. I no bez sensu z jednym najmniejszym salonem zostawać. I proszę sobie wyobrazić, że 15 sierpnia mieliśmy mieć przekazanie tych salonów w Poznaniu już nowemu nabywcy, a w połowie lipca zadzwonił do mnie ktoś, kogo nie znałem, że przejeżdżał, jest z Wałcza, przejeżdżał przez Piłę, widział, że tam jest taki salon, czy ja bym go nie chciał sprzedać. Nie? W połowie lipca. Nie? I proszę mi wierzyć, że do <laughs> końca sierpnia go sprzedałem, nie widząc w ogóle klienta. Rozmawiałem z nim tylko przez telefon kilka razy, ale nigdy go nie zobaczyłem.
Ja przyznam, że jak słucham, to mam ciarki, bo tak naprawdę to jest niesamowite błogosławieństwo tak naprawdę, które dla Ciebie okazało się wyzwoleniem.
Ja nie potrafię tego wytłumaczyć inaczej jak palec Boży po prostu i po prostu fakt, że musiało się tak wydarzyć, tak? Potem wszystko, co później nastąpiło, no to w zasadzie tylko mnie w tym utwierdzało. A to, co się dzieje w tej chwili, czyli ten sam fakt, że mogę się rozwijać jako malarz, jako artysta, no to daje mi tak olbrzymią radość, a jednocześnie wszystkie inne sprawy potoczyły się w taki sposób, że nie można, jakby, że nie tęsknię za tym, co było, tak? Że nie tęsknię za tym, co było. No i tyle.
<laughs> No i tyle. Wiesz co, bo też trochę uchylę rąbka jakby takiej tajemnicy, że ty jesteś bardzo osobą rodzinną. Masz bardzo duże wsparcie w swojej żonie.
I ja chciałem się zapytać, wiesz, jak ten moment jakby przełomowy, bo to jest zmiana życia. Zmiana trochę spędu biznesowego, czy to wszystko się będzie spinać, czy to dalej robić w kierunku pasji też myślę, że miało od jakieś reperkusje związane z rodziną. W jaki sposób też odnaleźliście się wy wszyscy w tej sytuacji?
No, myślę, że ten moment przejścia nie był łatwy. Nie był łatwy, ale rzeczywiście, tak jak mówisz, ja osobiście miałem olbrzymie, olbrzymie wsparcie w najbliższych. Wspierali mnie w tym przedsięwzięciu. A szczególnie małżonka oczywiście, także córki też. Ja mam 4 córki, które nie bardzo chciały pracować w tym biznesie, w związku z tym to mi pomagało, podjąć tą decyzję, bo pewnie gdyby chciały kontynuować, to by się tak nie skończyło, nie? Także, no ale dzisiaj każda z nich realizuje się w swoim pomyśle na życie i myślę, że sobie będą dobrze radzić także.
Tego życzę jak najbardziej i tobie, i całej twojej rodzinie. Ja mam takie poczucie tego, że sztuka w Polsce tak naprawdę dopiero od jakiegoś czasu mocno się rozwija i jakbyś mógł przybliżyć ten obraz sztuki z jednej strony z punktu widzenia siebie jako malarza, artysty, ale z drugiej strony też jak sztuka zaczyna być ważna w naszym kraju.
Znaczy z mojej strony to nie wiem, czy chciałbym o tym, nie wiem, czy chciałbym o tym mówić, dlatego że to jest absolutnie subiektywne. Ja mam pewnego świra na punkcie sztuki, a szczególnie malarstwa, inaczej bym tego nie zrobił, tego całego przejścia. Ja sam nie rozumiem, dlaczego to się tak dzieje i dlaczego malarstwo mnie tak fascynuje i zawsze mnie fascynowało. Także to pytanie o tą fascynację sam sobie zadaję, przystępując do każdego kolejnego obrazu, Pytam się, po co ty to robisz, tak? A tutaj w nawiązaniu do rozmowy z Piotrem, którą <laughs> przeprowadziłem, który mówił, że żeby odnieść sukces, to trzeba robić coś, co ludzie potrzebują, no więc mogę wam powiedzieć, obrazów ludzie raczej nie potrzebują, nie? A jednak mimo wszystko no jest potrzeba tego, żeby je tworzyć i ja już nie chcę robić nic innego, więc nie wiem, co by się musiało stać, żebym w tej chwili zmienił zdanie. Nie?
No, znaczy ja jak obserwowałem, jak ty opowiadałeś o sztuce i o tym, o całym tym, tak naprawdę tej miłości do malarstwa, to nie mam też wątpliwości, że to będzie droga do samego końca będzie związana pewnie z malarstwem, ale też z twoich opowieści ukazywały się statystyki, które mnie zaskoczyły, że jesteśmy bardzo dużym rynkiem, jeżeli chodzi o sztukę. Oczywiście no nie mamy co porównywać się do pierwszej dwójki, ale w perspektywie całego świata jest tego naprawdę sporo.
No tak, no bo z drugiej strony z racji tego, że przez wiele lat prowadziłem biznes, no to nie ma siły, spoglądam też na sztukę jako na rynek. Tak? I to jest, dzisiaj można powiedzieć, że to jest raczej moje hobby, tak? Czyli <laughs> spoglądanie na sztukę jako na rynek, to <laughs> sztuka jest w tej chwili moją profesją, a spoglądanie na sztukę jako na rynek, czyli patrzenie przez liczby na sztukę, to jest pewnego rodzaju hobby, taka zabawa, którą trochę jak rozwiązywanie sudoku. Nie, że sobie patrzę na te cyferki, jak one tam przebiegają, jak się zmieniają i tutaj rzeczywiście można potwierdzić, że od kilku lat polski rynek sztuki zaczął dynamicznie wzrastać. Widać to najlepiej po obrotach i po wynikach w domach aukcyjnych w Polsce, aczkolwiek na tle świata i tych największych rynków, jakimi są Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Francja, Niemcy może mniej, to Polska jest jeszcze bardzo, bardzo, bardzo nisko w tych obrotach i w wartości dzieł sztuki. Krzysztof Musiał, który jest jednym z największych polskich kolekcjonerów, jego kolekcja ma ponad 1000 dzieł malarskich i opiewa naprawdę na sporą kwotę, twierdzi, że polska sztuka jest wysoce, wysoce niedowartościowana i że Cały czas warto w nią inwestować. Mogę podać jeszcze przykład takiej jednej z przyjaciółek mojego brata, która jest po historii sztuki, ale też jest fascynatką malarstwa, lubi sztukę współczesną. No podaję na swoim przykładzie, jak kiedyś z nią rozmawiałem, że ona z obrazów, które kupowała 20 lat temu, w tej chwili co 3 lata kupuje sobie nowe auto. Nie? <laughs> Na przykład, czyli
Się wielokrotnie.
zwraca jej się to bardzo fajnie. Nie?
Znaczy, bo ja zapamiętałem to, że mimo tego, że wiadomo, względem gigantów to my jesteśmy stosunkowo małym rynkiem, ale względem jakby rankingu światowego to plasowaliśmy się i jeżeli chodzi o ilość artystów, i jeżeli chodzi o obroty, dość znacząco.
Tak, no bo to jest, no bądź co bądź jesteśmy dużym krajem, tak? Jesteśmy dużym krajem i w związku z tym, o ile już w tej chwili dobrze nie pamiętam, ale wydaje mi się, że jesteśmy na 12. miejscu, jeżeli chodzi o obroty światowe w rynku sztuki w tej chwili jako Polska, czyli całkiem, całkiem przyzwoicie. I w ostatnich latach bardzo znacząco liczba polskich artystów w obrotach tych właśnie gigantów, czyli w Stanach Zjednoczonych i we Francji, mocno urosła. Jeszcze 20 lat temu polskie nazwiska praktycznie się w Stanach nie zdarzały. Bardzo mało ich było, we Francji też bardzo mało. W tej chwili zostają dostrzegane, ale myślę, że to jest z kolei ten efekt, o którym mówiła Agnieszka, że dzisiaj się dzięki takiemu
LinkedInowi.
nie wiem nawet jak to się nazywa, LinkedInowi, łatwiej po prostu pokazać na świecie artystom z Polski, a ponieważ no, jakość polskich artystów nie odbiega absolutnie od ich światowych kolegów, no to zostają dostrzeżeni również w Stanach i w ten sposób te obroty na polskiej sztuce rosną dzięki tym obrotom właśnie w tych krajach dojrzałych.
Mam pytanie, bo jak mówimy o obrotach, ty ostatnio mówiłeś o tym, że twoje obrazy się sprzedają i to za dobre kwoty się sprzedają.
No, nie wiem, czy to jest dobry moment, żeby o tym mówić.
Ja wiem, że mówi się, że dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach, jeżeli uznajesz to za...
Da się rodzinę utrzymać.
Pracuję nad tym. Pracuję nad tym. Skromnie, skromnie by się dało, tak? Na poziomie, na którym jesteśmy przyzwyczajeni, jest już trudniej, tak? Jest już trudniej, ale cały czas nad tym pracuję. No. W latach 2022-2023, w tych dwóch latach sprzedałem 26 obrazów, tak mogę powiedzieć.
No, to jest duża ilość, prawda? A ile namalowałeś?
Nie pamiętam.
Nie pamiętasz. Ja mam jeszcze takie pytanie a propos tego, że wiesz, no, skąd ten pomysł jest na obraz, nie? I ja pamiętam, co mi powiedziałeś, ale wolałbym, żebyś jakby swoimi słowami wyartykułował. Skąd się w ogóle ta wizja pojawia?
No ja takie mam jakby trzy obszary inspiracji. Nie? Trzy obszary inspiracji. Jeden z tych obszarów głównie przywodzący potem w efekcie obrazy abstrakcyjne, to są pewnego rodzaju takie wizje, które powstają najczęściej w umyśle, gdzieś tam w tej korze, tutaj z przodu głowy czołowej, po przebudzeniu zaraz, i one się najczęściej jeszcze przy zamkniętych oczach przedstawiają w postaci takich po prostu nachodzących na siebie plam barwnych różnego koloru i zazwyczaj staram się po prostu je szybko zanotować w postaci krótkich szkiców, z których potem tworzę obrazy i to są takie obrazy abstrakcyjne. Natomiast obrazy, które są jakby odczytywane może bardziej jako figuratywne, chociaż każdy z nich dla mnie osobiście jest obrazem abstrakcyjnym, ale przywołane są w nim przedmioty lub osoby. Zazwyczaj tworzę kompozycje w taki sposób, że są to zaobserwowane sytuacje, zaobserwowane obrazy, znaczy jakieś takie strzępki obrazu, jakieś bardzo ciekawe sytuacje, które najczęściej tworzy światło, ale one są tylko pretekstem do tego, żeby powstał obraz, bo tak naprawdę Sam proces malowania, zarówno w tym pierwszym przypadku, jak i w tym drugim przypadku jest dla mnie modlitwą, a pracownia staje się jakby taką celą zakonnika, w której się zamykam i po prostu tą swoją modlitwę przerzucam na płótno.
Tak jak na początku wspomniałem, Rafał jest kopalnią inspiracji i dobra i wszystkiego, co związane ze sztuką. Widać tą dużą wrażliwość. Ja bym chciał Ci bardzo serdecznie podziękować, Rafale, za to, że zgodziłeś się przyjść. Dobrze, że jesteś, Rafale. Przyznam, że nie miałem okazji znaleźć osoby, która jest bliska i która mi jakby podesłałaby wskazówki, aczkolwiek kilka otrzymałem. Artystyczna dusza, rodzinny, człowiek wiary, ufający intuicji, pełen pasji i skuteczny w działaniu. Jak sobie już coś obierze, to zrealizuje. I to mi powiedziała twoja żona.
Moja mama mówi na to uparty.
A, szkoda, że nie znalazłem tego słowa, bym napisał uparty, byłoby bliżej. Proszę cię bardzo, dziękuję ci.
Bardzo jestem wdzięczny, dziękuję.